Obrony prac licencjackich i magisterskich na Wydziale Nauk Humanistyczno-Społecznych Uczelni Korczaka w Olsztynie.
Potrzebujemy empatycznych pedagogów pracujących tak naprawdę nie tylko w szkołach, ale również we wszystkich placówkach oświatowo-wychowawczych. To jest ważne, aby w czasach nowych technologii nie zapominać o relacjach, o byciu z drugim człowiekiem. I takie wartości przekazujemy naszym studentom po to, aby też szerzyli je dalej.
Po studentach pedagogiki przedszkolnej i wczesnoszkolnej oraz diagnozy i terapii pedagogicznej przyszedł czas na absolwentów pedagogiki szkolnej i opiekuńczo-wychowawczej, pracy socjalnej z rodziną oraz pedagogiki szkolnej z elementami terapii pedagogicznej i logopedii. Wachlarz podejmowanych tematów prac licencjackich i magisterskich był szeroki.
Nowe technologie i wpływ tych nowych technologii na rozwój dzieci, młodzieży. Badają czas wolny, jak młodzież spędza czas wolny i czy to faktycznie przekłada się również na korzystanie z nowych technologii. Patologie to jest bardzo gorący wciąż temat, bardzo aktualny.
Tematy prac nierzadko dotyczą bezpośrednio życia na Warmii i Mazurach. W ten sposób Uczelnia Korczaka przyczynia się do kształcenia pracowników poszukiwanych do rozwoju naszego regionu.
Te kwalifikacje kadr mogą być dobrze wykorzystywane przy budowie strategii rozwoju lokalnego, które są oczekiwane przez Unię Europejską i do tych strategii potrzebni są wykwalifikowani ludzie, którzy znają relacje społeczne, którzy wiedzą, jak wpływać na integrację środowisk lokalnych.
Integracja często oznacza walkę z różnego rodzaju wykluczeniami, które są wyzwaniami współczesności.
Było kilka prac bardzo dobrych dotyczących projektu integracji na przykład osób starszych w środowisku, roli różnych instytucji samopomocowych typu środowiskowego Domu Pomocy Społecznej, w aktywizacji środowiska też nie tylko osób uczęszczających do tej placówki, ale także środowiska lokalnego, szczególnie w mniejszych miejscowościach.
Studia licencjackie mają profil bardziej praktyczny. Na zakończenie studenci piszą nie typową pracę dyplomową, tylko projekt, a to większa możliwość przekazania doświadczeń własnych.
Tematem mojej pracy była rola nauczyciela w procesie adaptacji dziecka chorego do środowiska szpitalnego. Temat był, był trudny. Łatwością było to, że ja tam jednak jestem na co dzień, więc łatwo mi było przeprowadzić badania i łatwo było dotrzeć jakby do oddziałów, do, do nauczycieli, do dzieci.
Temat pracy: działalność świetlicy szkolnej w placówkach opiekuńczo-wychowawczych. Nie było to wyzwaniem, to było coś, co mnie ciekawi, interesuje. Także praca generalnie była bardzo ciekawa.
Kolejny etap kształcenia to studia magisterskie. Zarówno przygotowanie, jak i obrona pracy dyplomowej oznacza zawsze większy wysiłek, tak dla studenta, jak i promotora.
Bardzo dobrze mnie uczelnia przygotowała, tak. Mieliśmy bardzo, bardzo wymagającego, ale bardzo też i empatycznego promotora. Naprowadzał nas na różne tematy, dawał wskazówki.
Miałyśmy wspaniałą grupę wsparcia. Wszystkie nasze dziewczyny na roku, wspaniała grupa wsparcia, wspaniały promotor.
E, nieoceniona pomoc promotora. I to jest klucz do tego sukcesu, że jesteśmy tutaj teraz w tym miejscu.
Dzisiaj należą się zasłużone gratulacje. Najważniejsze jednak, by w tym miejscu nie stać zbyt długo.
Ja w wieku czterdziestu lat, jak dmuchałam świeczki na torcie, to takie marzenie miałam po prostu, że w wieku czterdziestu pięciu lat odbieram magistra i idę dalej. E, egzamin zaliczony licencjacki i po prostu um, cisnę dalej do przodu.
Możliwości do rozwoju są. Po licencjacie oczywiście magisterium, a dla magistrów szeroki wachlarz studiów podyplomowych na uczelni Korczaka.